Pomorska Telewizja Narodowa, jak widać, policja tutaj ma jakieś interwencje, nie wiemy, o co chodzi. Idziemy dalej, tam jeden policjant poszedł na nabrzeże. Tutaj jest żuraw gdański. Koniec parkingu. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa. Co się stało, panie policjancie? Nic nie ma? Jak widać, jak powiedział policjant, nic się nie stało. No ale stoją tutaj i blokują przejazd samochodom. Coś tu się nie wiadomo co dzieje, z drogówka też. Przyjechała interwencja drogówka jeszcze. Czyli coś jest nie tak jednak. Te policjanci to drugi radiowóz przyjechał. Policji drogowej. Czyli coś tam jest z przepisami ruchu drogowego nie tak. Zaparkowali czy coś. Ci odjeżdżają, drudzy przyjeżdża, przyjechali. No. Chyba teraz już będzie normalny ruch. Policja drogowa jedzie. O, pojechali na, na lewą stronę. Ahoj! Witam, Pomorska Telewizja Narodowa. Skąd turyści przyjechali?
Z Poznania.
Aha, i co, jak się podoba w Gdańsku?
Bardzo dobrze.
Dobrze jest?
Ładnie.
No jesteśmy pod żurawiem. Ktoś tam krzyczy. To tam idą jakieś korowody. Aha, bo tu jednak idzie korowód, jak się okazało. Idziemy zobaczyć, co się dzieje. Jakiś korowód idzie.
Ojciec bądź żona zaklinali na wszystko, by podpisał volkslistę. Tyczyło się to początkowo.
No, okazuje się, że po prostu policja zabezpiecza ten pochód. Prawdopodobnie o to chodzi. Idą tutaj.
Później władze coraz więcej robiły ładniej, także ostatnio wcale nie potrzeba było żadnych brzmień niemieckich, ponad tę jedną chęć zamazania polskiego sumienia. Chyba że inne ważne względy były.
Ahoj, kontradmirał Morskich Drużyn Strzeleckich, witam. O.
No, widzisz.
Cześć. Czata, honor.
Który
Idę z wami.
Kochał matkę, żonę czy też ojca, lecz listu nie podpisze. Zginę tu, wiem o tym. Żona pisze, kochany Jasiu, podpisz. Nie, niedoczekanie.
Studenci też idą. Brać studencka, jak widać, witam, Pomorska Telewizja Narodowa.
Nikt kiedyś w przyszłości nie będzie mógł pruć moją polskość, choćby młoda, lecz twarda.
Ahoj.
Jakże wielu takich w Oświęcimiu zginęło. Śmiercią ładną, bo wytrwali do ostatka w reducie zachowania polskiego sumienia.
No dość długi pochód.
Czy wszyscy rodacy o nazwisku polskim za wolność będąc o swą Polskę walczyli?
Cześć.
Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!
Cześć i chwała!
Nadchodzi! Marsz rotmistrza! Nadchodzi! Marsz rotmistrza! Marsz rotmistrza! Nadchodzi! Nadchodzi!
Marsz rotmistrza! Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz rotmistrza! Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz rotmistrza!
Ruch Narodowy z województwa pomorskiego, jak widać tutaj też maszeruje.
Pamiętamy!
Przepraszam. Przepraszam bardzo.
Pamiętamy! Witold!
Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
Witold Pilecki! Pamiętamy! Witold Pilecki! Pamiętamy! Witold Pilecki! Pamiętamy! Witold Pilecki! Pamiętamy! Witold Pilecki!
Pamiętamy! Witold Pilecki! Pamiętamy! Witold Pilecki!
Pamiętamy! Witold Pilecki! Pamiętamy! Witold Pilecki! Pamiętamy!
Witold To już ostatnia prosta, to już ostatnia prosta naszego marszu, więc dajmy z siebie wszystko, tak żeby w innych miastach, gdzie dzisiaj e, też organizowane są marsze ku czci wielkiego bohatera Witolda Pileckiego.
Razem maszerujemy.
Wszyscy w całej Polsce usłyszeli.
No, ja też jestem retro. Tylko ja jestem wcześniejsze retro. tysiąc sześćset czasów bitwy oliwskiej. Hello, hello, weź kamerę. Kamerę weź na chwilę, po, pofilmuj nas. Ale zrób parę, no, chwilę, moment, no, po, pofilmuj nas z daleka.
Nie bardzo.
No, odwróć sobie.
Mistrzowi!
Tu sobie odwróć, żebyś widziała. No.
Mistrzowi!
No, od czoła tam, tam.
Armio Wyklęta! Gdańsk was pamięta!
Honor i ojczyzna! Honor i ojczyzna! Honor i ojczyzna!
Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz rotmistrza! Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz rotmistrza! Nadchodzi! Zbliżamy się już do pomnika. Tam zapraszam organizatorów, wszystkich patronów, którzy chcą wygłosić jeszcze przemowy. Nie ośmieszmy się. Na ostatniej prostej jeszcze raz przypomnijmy, kim jesteśmy, po co tu idziemy. Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz rotmistrza!
Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz rotmistrza! Nadchodzi! Nadchodzi! Marsz rotmistrza!
Ja powiem tak, lepiej takie rzeczy nie rozważać. No nie, ale ja z kolegami nie rozmawiam, ja na pierwszą linię się nadaję. A jakby trzeba było, to bym dał.
Witold Pilecki! Pamiętamy! Witold Pilecki! Pamiętamy! Witold Pilecki! Pamiętamy! Witold Pilecki! Pamiętamy!
Ja filmuję dla Pomorskiej Telewizji Narodowej, rozumiesz? Ja to robię.
Okej.
Będzie, będzie w internecie.
Super, wielkie dzięki. Teraz już należało wyjść i to naprawdę. Jest zawsze pewna różnica pomiędzy poświęceniem życie zdrowi, a samym dokonaniem tego.
Ja też jestem rekonstruktorem, tylko w wcześniejsze lata.
Dawno już przed laty pracowałem nad tym, żeby te dwie rzeczy spajać w jedną całość. Lecz przede wszystkim byłem wierzącym i wierzyłem, że jak Bóg zechce pomóc, to wyjdę na pewno. Był jeszcze jeden powód, który decyzję moją przyspieszył.
Radny Kazimierz Koralewski.
Dowiedziałem się przez doktora Władysława Deringa od Zugaganów, którzy przyjechali z Pawiaka, że Bolesław Kuczbara, który uciekł razem z Arbeitsdienstami z Oświęcimia, złapany został w Warszawie i więziony jest na Pawiaku. Nie mając do tego człowieka zaufania i z powodu plotek co do jego przeszłości i z powodu zbieranego tu bez skrupułów złota w postaci koronek na zębach zmarłych, jak i z powodu historii z dyplomami, który namalował za pracę w organizacji pułkownik Juliusz Gilewicz i Henryk Bartosiewicz. Brałem pod uwagę, że on, ratując własne życie, może pójść na pracę dla Niemców i zacząć opowiadać o tym, co podejrzał w obozie. Na ten temat rozmawiałem z doktorem Deringiem, z kolegą Henrykiem Bartosiewiczem i z kolegą w numerze sto sześć. Byłem zdania, że ci, o których wiedział, są w organizacji. Muszą stąd wyjść.
Za chwilę.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała!
Już na końcówce, na, na końcówce naszego marszu jeszcze raz! Nadchodzi, nadchodzi nasz rotmistrza! Nadchodzi, nadchodzi nasz rotmistrza! Nadchodzi, nadchodzi nasz rotmistrza! Głośniej! Nadchodzi, nadchodzi nasz rotmistrza! Nadchodzi, nadchodzi nasz rotmistrza! Cześć i chwała!
Idziemy pod pomnik łączności pomordowanych w drugiej wojnie światowej. Tu obok jest Technikum Łączności.
Pamiętajmy, nie rozchodźmy się, posłuchajmy jeszcze przemówień organizatorów, patronów, oddajmy jeszcze cześć naszemu bohaterowi, rotmistrzowi Pileckiemu, który piękny przykład daje dzisiejszym pokoleniom.
No i tutaj ustawia, ustawiają się wszyscy ładnie przed... No, Stowarzyszenie Koliber organizuje to. Jak widać, nasza młodzież patriotyczna z Gdańska się cała zebrała. Trochę ich jest. To nie jest dwadzieścia osób.
Halo, proszę pana, pan mnie sfilmuje, cześć.
Dobrze, dobrze, cześć. Co?
Ty, słuchaj.
Co? Ale ja nakręcam.
Nie, ale jedno słowo.
Ja nakręcam teraz film.
Co wtedy, ty, bo o tych, ta?
No, nakręcam film. Cały czas.
Bo o tych artystach wtedy, no, o tych artystach wtedy na Długiej, co, pamiętasz?
To wszystko idzie. No.
Ty, to co, o, o, o co tam poszło wtedy?
Ja już nie wiem, kiedy to było.
No, co, co, co ty mówiłeś, że przyjechało te, tyle tych straży miejskiej na Długiej?
A, no to zabrali, zarekwirowali chłopakowi, zarekwirowali im jego dzieła.
Ale, ale, ale co, ale, ale jak, ale on miał dobre dzieła jakieś?
No, za to, że sprzedawał twoje wyroby. No ja nie wiem.
Czy, czy anty jakieś?
O, Polski Szaniec. A co to jest Polski Szaniec, proszę pana?
To jest czasopismo patriotyczne, które każdy powinien czytać.
Aha, kto wydaje?
Między innymi Liga Obrony Suwerenności.
Kto wydaje? Rozumiem.
Operatorzy telewizyjni też powinni czytać, tak.
Operatorzy to wszystko filmują.
Tak jest, tak jest.
<laughs> Nie czytają, tylko nagrywają. Dobra, idziemy dalej. Telewizja Polska też jest. Jak widać, Telewizja Polska. Tutaj są wszyscy ustawieni. I to jest portret Pileckiego.
Tak jest.
Oddajemy głos organizatorowi Marszu Pileckiego.
Liga Obrony Suwerenności. Nie ma takiego obowiązku.
Prosimy o spokój, nie dajmy się prowokować.
Śliczna, weź tą kamerę tam trochę, sfilmuj tam z przodu, z przodu podejść.
Witam Państwa. Tu pod pomnikiem Tysiąc za Polskość Gdańska kończymy czwartą edycję Gdańskiego Marszu Pileckiego.
Żeby tą cały szereg przejechać tam, idź tam do przodu. Zobaczcie, bo włączona jest.
A to już...
Cały czas się nagrywa.
Bohater, który zasługuje na najwyższe zaszczyty, a którego władze komunistyczne po haniebnym pokazowym procesie chciały zesłać w niepamięć. Z przeprowadzonych ostatnio badań wynika, że ponad sześćdziesiąt sześć procent
Raz, dwa, raz, dwa. No słychać. Raz, dwa.
Jest to postać, o której piszą autorzy w Stanach Zjednoczonych, który przez brytyjskich historyków został umieszczony na liście sześciu najodważniejszych bohaterów drugiej wojny światowej, a w Polsce niestety postać dalej zapomniana.
Przejdź tak, żeby mnie sfilmować z tamtej strony. Przejdź przez szereg.
Patrząc jednak tutaj na Państwa oraz widząc, jakim zainteresowaniem cieszy się z roku na rok Gdański Marsz Pileckiego, mamy nadzieję, że przyczyniamy się chociaż w niewielkim stopniu do przywracania pamięci żołnierzom wyklętym. Widzimy również gołym okiem, że tego typu inicjatywy mają sens. Jeszcze raz dziękuję wszystkim Państwu za przybycie i oddaję głos panu Kamilowi Poźniakowi, prezesowi Gdańskiego Oddziału Stowarzyszenia Koliber, który był głównym organizatorem tego przedsięwzięcia.
Dziękuję. Słuchajcie, ja będę mówił krótko. Pierwsze, co chciałem powiedzieć, to podziękować wam za przybycie. Podziękować ludziom, którzy będą tutaj mówić, którzy są reprezentantami innych organizacji, które pomagają w organizacji. Podziękować yy, rekonstruktorom i podziękować organizatorowi, który mówił przed, przed, przed chwilką przede mną. I proszę was, dajcie mu oklaski, bo to jest naprawdę dużo roboty. Dziękuję.
Tu są złożone kwiaty.
Słuchajcie, to nie jest, to nie jest tylko tak, że maszerujemy, żeby przypominać o Witoldzie Pileckim.
Nauczyciele, no tutaj różne środowiska pod pomnikiem.
Witold Pilecki był wielkim bohaterem, który jeszcze pięć lat temu, gdy zaczynały się nasze marsze, był postacią zupełnie zapomnianą.
Trzeba to za zabrać.
Widzimy wszyscy, jak to się zmieniło przez ostatnie pięć lat.
Pomnik pamięci Polaków gdańskich, którzy zginęli za polskość Gdańska w niemieckich więzieniach i obozach koncentracyjnych, w innych miejscach kaźni w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć.
Widzimy zmianę, widzimy wzrost rozpoznawalności. Ale czy to oznacza, że gdy każdy Polak... Jeszcze tak nie jest, jeszcze wielo, sześćdziesiąt procent Polaków dopiero wie, kim jest Witold Pilecki. Czy będzie tak, że gdy każdy Polak będzie wiedział, kim był Witold Pilecki, że nasze marsze nie będą miały sensu? Będą miały sens, ponieważ czas, aby Witold Pilecki nie był już tylko postacią historyczną, o której warto pamiętać. Witold Pilecki powinien być symbolem. Witold Pilecki powinien być symbolem, ponieważ jest postacią znaczącą dla całych, dla całego, dla wartości. Wbrew temu, co wiele środowisk przedstawia, można łączyć patriotyzm i czyste serce, czego dowodzi Witold Pilecki.
No jak widać, no, pod pomnikiem odbywa się teraz patriotyczna impreza. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński dla Was z Gdańska.
Wbrew temu, co twierdzi wiele środowisk, chrześcijaństwo.